Witam Państwa. Znajdujemy się w hotelu Jan III Sobieski, gdzie za chwilę rozpocznie się uroczysta gala wręczenia nagród Wiktorii Warszawskiego i Mazowieckiego Znaku Jakości. W tym roku po raz pierwszy w historii konkursów wręczona zostanie również ogólnopolska statuetka Wiktorii. Ale to nie koniec nagród dzisiejszego wieczoru, ponieważ przyznana zostanie także Nagroda Wokulskiego dla najlepszego kupca oraz statuetka Solidny Partner Samorządu Gospodarczego. Które firmy zdobędą wyróżnienia dzisiejszego wieczoru? Tego dowiemy się za chwilę. Zapraszam do obejrzenia relacji.
Rozpoczynamy, proszę Państwa, wręczenie Wiktorii Warszawskiego Znaku Jakości. I oto laureaci. Firma Cynel Unipress jest już od 26 lat wiodącym na rynku producentem najwyższej jakości spoiw lutowniczych. Neoświat specjalizuje się w świadczeniu usług ogólnobudowlanych, remontowych oraz aranżacyjnych. New Technology Poland od 20 lat zapewnia swoim klientom sprawdzone rozwiązania z zakresu automatyki biurowej. Villa Nova Dental Clinic, Elektoralna Dental Clinic, Leasing Team Spółka z o.o., licencjonowana Agencja Pracy Tymczasowej i Agencja Doradztwa Personalnego. Baron Media, agencja reklamowa specjalizująca się w multimedialnej reklamie, Spółdzielnia Mieszkaniowa Służew nad Dolinką. I kolejni nagrodzeni: Holmes Place Poland Spółka z o.o., Spółdzielnia Mieszkaniowa Grochów. Firma Arkol. Obszarem działalności firmy jest projektowanie i wyposażanie wnętrz w najwyższej jakości meble. Panie i panowie, oto nasi laureaci. Szanowni Państwo, nadszedł czas na Wiktorię Mazowieckiego Znaku Jakości. W tym roku tę statuetkę odbierze firma Sita Spółka z o.o. Już od 20 lat uczy języków obcych. Firma Lechpol jest wiodącym na polskim rynku dystrybutorem części i urządzeń elektronicznych. Firma Vet Trade Polska działa na polskim rynku farmaceutyków weterynaryjnych. Firma Ambasador 92 Spółka z o.o. zaopatruje w surowce do produkcji sektor piekarniczy, cukierniczy oraz gastronomiczny. Firma Jarper Spółka z o.o. Posiada zezwolenia na odbiór nieczystości stałych i płynnych z wielu gmin położonych na terenie Mazowsza. Firma Global Corporation Spółka z o.o. specjalizuje się w budowie domów jedno- i wielorodzinnych. Firma Soraya S.A. specjalizuje się w kosmetykach do pielęgnacji twarzy i jest liderem na rynku polskim. Autorska pracownia architektury Dagmara Obłuska zajmuje się projektowaniem ekskluzywnych domów na zamówienie wraz z ich wnętrzami i otoczeniem.
Salony Piękności Milord to sieć renomowanych salonów świadczących wysokiej jakości usługi fryzjersko-kosmetyczne. Dziękujemy pięknie Państwu. Dziękujemy i gratulujemy sukcesu.
Nagrody specjalne Mazowieckiego Znaku Jakości otrzymały Stowarzyszenie Dobra Wola pomagające dzieciom upośledzonym oraz Centrum Handlowe ASG.PL z Wólki Kosowskiej.
Powstało w 2002 roku i jest nowoczesnym obiektem
W tym roku po raz pierwszy wręczono Ogólnopolski Znak Jakości. Wyróżnienie to otrzymała firma Decor Glass S.A. z Działdowa, światowy lider w zdobieniu opakowań szklanych. Solidnym partnerem samorządu gospodarczego została wójt gminy Lesznowola, pani Jolanta Batycka-Wąsik. Nagrody główne otrzymała drugi raz z rzędu firma Sita, zachowując fotel lidera. Waga autorytetu trafiła do firmy Villa Nova Dental Clinic. Nagrodę imienia Wokulskiego dla najlepszego kupca otrzymał Mirosław Sztyber, prezes zarządu Centrum Szembeka Spółka z o.o.
Dziękuję ślicznie Państwu. Dziękuję i wielkie, wielkie gratulacje.
Dzisiejszą galę wręczenia statuetek Wiktorii uświetnił pokaz mody sukien wieczorowych firmy Mona.
Wielkie brawa i podziękowania. Mona by Monika Natora.
Występ pana Jacka Borkowskiego, aktora Teatru Ateneum.
Lecz to ważniejsze, że żyłem jak chciałem. Każdy zna czas, gdy skusi coś, gdy więcej chcesz niż daje los, a potem wstyd, trzeba z tym żyć. Lecz choć masz chęć piardło skryć, trzeba mieć gest, zachować twarz, żeby żyć dalej.
Przed nami występ gwiazdy wieczoru Renaty Dąbkowskiej.
Każdą chwilą rodzi się duszy zgiełk, niepojęty krzyk. Głos się jeży w serce głęboko wnika wstyd. Szukam cienia lawa, którą palisz mnie, magiczna siła, boję się droga, a złe drogi dwie, która z nich lepsza jest. Czasami zbieram Się na burzę. Czasami już nie można dłużej, czasami miłość nam nie służy. By dalej grać, aby toczyć tę grę. Czasami, czasami zbiera się na burzę. Czasami już nie można dłużej.
Nasza relacja z gali, podczas której wręczono dzisiaj nagrody Wiktorii Warszawskiego i Mazowieckiego Znaku Jakości, dobiega końca. Wszystkim nagrodzonym firmom serdecznie gratulujemy zdobytych nagród i życzymy dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo.